Czy z perspektywy ogólnie zawodnika sprawdzaliście, ile strzeliliście albo broniliście na 100 strzałów? Ja to dzisiaj sprawdzam, jestem w barwach klubowych i cześć, siemanko, ja jestem Zioberro i dzisiaj przeciwko moim kolegom z drużyny walczę, kto więcej ze 100 strzałów obroni lub strzeli. Lecimy z tematem. Po kolei się od razu przywitam, siema.
Siemanko.
Siemanko, siema i jak idę od razu od Kacperku, od Ciebie, na 100 strzałów ile?
Przebić gain control, ponad 30 zrobić.
Ponad 30?
No 30 będzie dobrze, 30 będzie dobrze.
Cel 30.
Cel 30.
Tak sobie
A wewnętrzny zakład?
Mamy z Nikosiem, kto więcej.
Kto więcej?
Tak jest.
Kto więcej, okej. Ja się mogę z Wami też wewnętrznie założyć. Myślę, że jesteście w stanie zrobić to 30, ale myślę, że tamtych 50 nie przebijecie. Stawiam, że 35 nie przebijecie. Zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, ja Wam wytłumaczę oczywiście zasady. Chłopaki mają dowolność, jeżeli chodzi o strzały. Z woleja, z ziemi, cokolwiek by chcieli, tak mogą uderzać. Strzałów jest 100, tak jak sama nazwa mówi, jest ich 3, więc będzie po 33 i ten jeden szczęśliwy będzie miał jeden strzał więcej. Same strzały ogólnie są z 18 lub 20 metra, co chłopaki mają wyznaczone za polem karnym. Dowolność, tak jak już mówiłem, cała bramka i każda bramka ich strzelona, nawet jeżeli ja ją sobie wbiję do bramki, oczywiście ich jest na ich korzyść. Wszystkie auty i co ja obronię są na moją korzyść. 100 strzałów, let's go! Pan prezes zarządził, to przedstawiam Wam już porozgrzewkowe, w sumie troszkę brudne, ale koszulki meczowe, których wychodzimy na rozgrzewkę. Ładnie się prezentują i ładnie się będą prezentowały na odcinku. Lecimy, bo chłopaki już są rozgrzani i cięciwy są już napięte.
Dobra, nasza taktyka to jest pokazać nasz młodzieńczy luz, bez presji, na spokojnie. No i te trzy dychy trzeba przebić. 35, bo z Ziobim, zakład z Ziobim.
Tak jest, dokładnie. Strzelamy po rogach, ładujemy.
Dokładnie, robimy to.
Let's the game begin. No ciekawy jestem, bo czuję zmęczenie, ale mam nadzieję, że tych 30 nie dobijemy. Trzymam, żeby było jak najmniej. No to jeszcze rozgrzewkowe tak zwane.
Tak jest!
To jest zwane, pamiętajcie tylko sobie o liczeniu, trzeba napocząć dobrze.
Aj, brawo Ziobi.
Dobra, trzeba się na razie wprowadzić dobrze, to jest element rozgrzewki.
Tak, no to pierwsze rozgrzewkowe.
Out duży.
Patrz, aj.
I wycieczka. Out.
Dobra, tych baboli trochę będzie.
6.
Niedobrze, panowie. Pierwsze 10 rozgrywkowe. Tak jest, aj, aj, aj.
Out.
Dobra, dobra.
Można trzymać to kur... Brawo, a i tak fajna. Ciekawe rozwiązanie. Mamy pierwszą dyszkę.
Pierwsza dycha.
Pierwsza dziesiątka, jedna bramka.
Druga leci.
Ciekawe.
<laughs> Panowie, bo na razie to chyba były dwa strzały celne. To niedobrze, chyba nie tak to powinno wyglądać.
Out. Ale taki sneaky out. Let's go. O!
Kurgol!
Nie ma szans.
Wpadło!
Nie, bez szans.
Nie wpadła?
No nie, po koleżeńsku, bez szans, ale z kłopotami w chuj.
Sprawdzimy!
Sprawdzimy.
<laughs> Czekajcie, wentylek, wentylek.
Zawsze moczcie swoje rękawice, moi drodzy. Wszystko przez to.
Jesteś? No jakby nie poszła w środek. Aj.
Tak zwana bezpieczna do boczku. Szósta seria.
Ja! To jest tragedia, panowie. Tak jest, misiek. Ajajaj.
Z gazią do ziemi.
Technicznie. O, to dał technicznie.
21. Out. Czułem się bezpiecznie. Ale idzie... Jak... Nie umiem wam tego powiedzieć, ale ona tak idzie do was z wiatrem. Ona tnie powietrze.
Tak, no. Ciężko jest.
Można łapać?
Powiem wam, że nie jest tak łatwo. Ajajaj.
Ciekawe, już drugą raz taką uderzasz, że ona tak skręca.
Trzeba się przyzwyczaić, bo to już zaraz 30 spyknie, a tu my jedną bramkę mamy.
Uuuu, najdalsza na razie. O,
Brawo!
ale szła.
Brawo, Kacperek.
Szapoba, przyznaję, top.
Ajajaj! Brawo, Ziobi.
Próbują po najgorszej sile oporu. Przymierzył. Ta!
Dobra, bijemy z prostego, trudno. <laughs>
Moi drodzy, jak jest trzech zawodników, to idzie tak szybko. 30 te trzy strzały już. Ale nie chcę zapeszać oczywiście. Tu jest na pewno niemalowane.
Tak jest!
Wziąłem ją głupio na kozioł. Kurde!
Ajajaj.
Ale idzie.
Ono tak idzie takim śmiesznym slalomikiem, nie?
On ją ciągnie z powietrzem i ona tak...
Tak, no. Dobra, spróbujemy mu coś po długim może wsadzić.
Duży aut.
Jak to się mówi? Na dużo by wpadło. Na dużo by wpadło, mówią. <laughs>
Aut duży. Oż, no.
Szła fajnie. A bo tam Kacperek biegł.
Coraz większe rekordy są.
Tam Kacperek biegł na meczu, wiecie o co chodzi. Laga na Kacperka to było. Nie ten odcinek.
Koszyk. Skup się, skup się. Tamten kurwa kasztan to do wyjebania jest. O tym mówię.
Ajajaj.
Ty ją uderzasz tak dobrze z wiatrem, że sobie nie wyobrażasz, jak to sprawia problemy.
Ja.
Gra bez farta, gówno warta.
To jest.
To jest moje podsumowanie.
O, przeszkodził. Ale pomógł, patrz. Ajajaj.
Jest, moi drodzy, jest tak sucho, że trzeba czekać jak na futsalu, żeby ona się odbiła do końca. Duży aut.
Widzowie, wybaczcie, ale ja jestem obrońcą. <laughs>
Ciekawe jest to, że Michu zmienia nogi, to może musicie sobie zobaczyć.
Tak jest, no nie. Co on taki długi? Czy to ptak, czy to samolot? Nie, to Dawid Ziobro.
Węgorz, chłopie, to był teraz. Przefatalne. Po koźle są gorsze niż...
Dobra, to próbujemy po koźle. Jak mówi, że mu się źle broni po koźle, to próbujemy po koźle.
Duży aut.
To spróbowałem po koźle, kurwa. <laughs>
Witam was, moi drodzy, teraz wracam z powrotem ja. Zbieram piłki i mówię, jakie są moje odczucia.
Tak, młodzieńczy luz nas zawiódł, panowie. Nie jest to dobrze.
Jest dynska straszna.
3 na 50 to jest tragedia. <laughs> Ośmieszenie, młodzieżowcy się ośmieszają.
Na pewno co wiem, że lepiej jestem już ustawiony i lepiej jest ustawione miejsce niż na odcinku z Patrykiem i Cachem, bo oni byli za blisko ustawieni, co na pewno było kluczowe, dlatego że oni wtedy zdobyli tak dużo strzałów. Ja byłem po drugim odcinku i nie byłem w stanie dosłownie nic, ale to nic obronić, a teraz mam tutaj po prostu tą przewagę, że czuję odległość. To jest już te 20 metrów, o które właśnie że chodziło i jednak tam stamtąd mamy po prostu łupać, łupać i jeszcze raz łupać.
Może próbujmy więcej w kozioł strzelać, bo widzę, że ma problemy z tym.
No cóż.
Już trzy piłki weszły przecież nasze w co kozioł, to bramka była, nie?
Przede wszystkim trzeba strzelać celnie, bo może mamy z 10 celnych strzałów, panowie. Trzeba próbować w końcu celnie strzelać, a nie na siłę. Nie siła, lecz technika czyni z ciebie zawodnika.
Wynik? Myślę, że chłopaki mogą go jeszcze podkręcić, bo są do tego zdolni, ale niektóre piłki mają jeszcze za delikatne. Nie zapeszam, bo ja idę po jak najniższy wynik.
51 i...
Ale szła, tak. Rocket League.
Fajnie leci, tylko że nie w bramkę.
Nikodem uderzasz najdalej ze wszystkich.
Bo ja jestem obrońca, nie?
To też ciekawe.
Trzeba zacząć celnie uderzać. Dać się mu pomylić. Dajmy się mu pomylić, panowie.
O, rzut wolny. A dobra, stanę sobie kroczek wyżej. Można łapać. Ajaj!
W koszyczek. Ładnie. Ajajaj. Za lekko. Nie, no to takie placki lecą, że to jest tragedia. Panowie, ja kończę karierę po tym odcinku chyba.
Oś.
4. 5.
Fajne, fajne. Szacun. Tak!
Prueba otra vez.
Te drzewa.
A, kończę karierę. Siema.
No jakaś to technika już jest.
Tak jest! 5!
Ale ja to chciałbym puścić na powtórce parabolę. Do środka, góra, dół i tak.
Jest taki problem, widzowie, że jak się strzela technicznie, to wiatr ją zawiewa i ona traci moc. I ona no, po prostu ziobi sobie do niej dobiega i
Łapię sobie wszystko w ten, w koszyczek.
do koszyczka i tyle. No, nie, więc musimy bić na siłę, bo inaczej to nie ma szans. A że na siłę bić umie tylko Kacper, <laughs> no to widzicie, jak to wygląda.
Trudno.
Gość co? Kacperek złapał rytm jakiś, powtarzalny.
Jakby to jeszcze wpadało, to by było dobrze. Chociaż ja się nie wypowiadam. Takie na rozgrzewkę w sam raz.
Taki dobry, taki cyk. Ale idzie, idzie tak.
Daj jeszcze dwa strzały. Oj, oj, oj. Dobra, krótki rozbieg.
Skupienie. Au.
Tragedia. Ośmieszamy się, panowie, tylko. <laughs>
O kurwa mać.
Oj, oj, oj. Brawo, Kasperek!
Bez dygnięcia.
Tak jest!
Szapoba. O fuck.
Fajna! Ależ widełki!
Ale
Mamy to!
jak już poczułem, że źle idę, to już. Brawo! O.
Ajajaj.
Zawaliłem się mułem i wiedziałem, że jak zrobiłem naskok, że jestem w dupie.
Próbujemy kolejne. No, jedną muszę strzelić, panowie, bo to jest naprawdę tragedia. Ja nawet nie wiem, czy celny strzał. No dobra, może jeden.
Nie oddałeś, przecież nie, nawet nie mów.
<laughs>
Nawet bym tego nie łapał w meczu.
Musisz.
No, prosto w środek muszę.
Kacperek, skup się tylko. No właśnie. Fatalnie. Jeszcze na tym boisku. Znaczy może, że jest twardo po prostu. To jest tylko to. Nikodem jeszcze bramki nie widzi, bo ma <laughs> światło. Jak fajnie stoisz i tak... <laughs> Shit!
No to jedno, nie?
Brawo!
Mamy to.
Puśćcie to w slow-mo, proszę. Jak to nie wiem, czy wy to widzicie też, jak ja to widzę. Ten wiatr kurwę mi przeszkadza.
Nam też. <laughs> Fajna. Tylko że wszystko w środek, panowie, leci teraz.
To wygląda teraz fatalnie, jeżeli chodzi o bycie bramkarzem, ale nie decydowałbym się na łapanie czegoś takiego.
Niedobrze, widzowie, niedobrze. Nie bierzcie z nas przykładu.
Big paluszek!
Fajna! Fajnie, ajajaj. Z wiatrem teraz mamy, dawaj, bij. Bij od razu z wiatrem.
Wiatr się uruchomił.
Puuu! I się nie pochyliłem.
Bardzo nieprzyjemne rozwiązania wybierasz.
A tak ci ktoś strzelał kiedyś? Ajajaj.
Nikodem nie lubi prostych rozwiązań po prostu. Za nudne jest kurwa uderzenie, wypuszczenie i uderzenie. Ale ciekawe.
Panowie, ja muszę woleje bić. Ajajaj. Dobra, widzowie, teraz to, co Neixon lubi najbardziej.
Ten co idzie po swoje.
Szkoła Neixioma. <laughs>
Podwiewało ci ją, to było widać, że ona tak... O
Mamy to w końcu, pierwszy, chociaż jeden.
<coughs> Aż mnie zatkało.
<laughs> Nie spodziewał się.
Brawo.
Tak jest! Wracamy, wracamy widzowie, wracamy.
Out. To się podejmuje setnego.
3, 4, 3, 4.
3, 4. 3, 4.
Kurde.
Dawaj, Kasperek. Taktyka, taktyka.
Pełna proca.
Mogę ci ją policzyć razy dwa.
Ajajaj, brawo Ziobi.
Podpuścić, ale nie strzał. Picobello.
Koniec marzeń, widzowie. Idziemy do domu, bo to jest tragedia. Chłopaki chociaż coś tam postrzelali, a ja to ja kończę karierę. Siemanko.
Także moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Z moich wyliczeń, ogólnie w sumie naszych, dalej nie jestem pewien do końca tego, ale chyba 12.
Tak.
Tak mi się wydaje. Według mnie dużo Wam utrudnił wiatr.
Tak.
Bardzo. Według mnie osobiście strzały techniczne miałem dużo czasu, żeby albo do kołyski się położyć, albo żeby przebiec do nich. Bo te, które już rżnęliście potem, dosłownie rżnęliście z prostego, to mi potem sprawiały trudność, bo ich potem one jakby cięły wiatr i one po prostu tak gubiły. Tak. To one były dla mnie takie najcięższe po prostu.
Tak, my jesteśmy potwierdzaczami, potwierdzamy, tak.
Że <laughs>
<laughs> Tak było.
Czy ciężkie? W sumie tak nie. Czy po 33 strzały to tak, czy ciężko?
Nie.
A, zaraz trening.
Treningowo. No właśnie, ale zaraz trening, to jeszcze my właśnie, że w sam raz.
W sam raz, w sam raz.
Rozgrzewka przed treningiem.
O! Także trener w sumie jak to ogląda, to już ma w sumie wgląd do tego. Wy możecie w tym momencie dać znać, który moment z odcinka był dla Was najlepszy. Oczywiście zapraszam Was do chłopaków na Instagramy, a my widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale i powiem Wam, że za niedługo się w sumie zobaczymy, bo chciałem jeszcze coś jedno z Wami zrobić. Tylko potrzebujemy jeszcze w sumie pomocnika? Michał, jako jesteś napastnik czy jako pomocnik?
Znaczy ja wiesz, ja mogę i na pomocniku grać.
A prędzej, jakbyś miał pod challenge wybrać?
Napastnik raczej, nie?
Na skrzydle, nie? Na skrzydle. Ale no mogę na napastniku.
No
Napastnik.
Mogę na napastniku jak trzeba.
to wybierzemy sobie jeszcze. Widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Yo!
Siema.
Siemanko.
Siemanko.